Siemano, siemano, witamy serdecznie, godzina 6 rano i zaczynamy kolejną dnióweczkę.
Siemanko, mordeczki!
Jak się spało?
No powiem, że zajebiście, nie? Ciężko się mi wstawało, nie? Ale to wczoraj gości miałem do późna wieczorem, więc też sąsiedzi Holendrzy tam z takiej jednej drogi przyszli na kawkę i ciastko, wiesz, pogadać chwilę, tam szmery, bajery, jak to się mówi.
Co u ciebie był? No coś ci sąsiedzi to cię ostatnio często odwiedzają.
No kurde, prawie codziennie, nie? Ja nie wiem, co się dzieje, kurde. No ale wiesz, jak to jeden, drugi słyszy.
Lubią cię, jak nie jest, co się dzieje?
No tak, no w sumie, kurde, może coś w tym być, bo tu nawet wczoraj mi zaoferowali, że jakbym na wakacje jechał czy coś, to mogę pieska im nawet zostawić, że może na spacerki z nim wychodzić, no.
O kurczę.
Fajne strasznie.
A nie, czy mojego by też przypilnowali?
Co?
Czy mojego by też przypilnowali?
A kto wie, możliwe, no mógłbym mu zawsze podrzucić, no czemu nie?
<laughs> No jasne.
A powiedział, to jest mój drugi i tyle, nie? <laughs> Warto kombinować.
Co dużo masz tutaj?
No, dwa pełne wózki, dwa pełniutkie wózki.
Pełny. Ja mam niecałe, zobaczcie widzowie. Jesteśmy na końcu. I myślę, że co, idziemy wywieźć. Witamy w kolejnym odcinku. Marcin na osobnym sorcie, ale za niedługo go odwiedzimy.
Ta, on poszedł coś tam, ten. No, dojdziemy tam, a więc będziemy się widzieć potem znowu w grupie.
Dobra, lecimy to wywieźć, OHARA, nie?
Okej.
Dzisiaj w pracy mamy dwóch nowych pracowników i moje zadanie z Oharą polega na tym, żeby ich nauczyć, trochę przeszkolić i tak dalej. Zobaczcie, tutaj właśnie sprawdzam rajkę po tym jednym nowym pracowniku i chciałem wam pokazać, że to jest ścięte niepoprawnie. Widzicie, ten ogonek musi odejść, zobaczcie, on musi pójść tutaj na tym zielonym. Tak, tu musi odejść. W tym miejscu, dlatego że, o i tu też jest ścięte niepoprawnie, widzicie? Będę musiał mu powiedzieć, że musi ścinać na tym zielonym punkcie, ze względu na to, że później ten plant gnije. Zobaczcie, i tutaj kolejny. O co mi chodzi, widzicie? On po prostu jak wziął paprykę, to nie ściął ją na tym punkcie, gdzie miał, tylko ściął ją tutaj w połowie ogonka. I to jest niepoprawnie, nie? Także to się poprawi. I tu kolejne, o, widzicie? A tak na pierwszy raz to bardzo dobrze robią. Taka nowa parka jest i tą rajkę miałem sprawdzić. Nie ma źle, no tyle tylko zostawił papryki. Wiadomo, na pierwszy raz każdy zostawia, ja też trochę zawsze zostawiam w każdej rajce, tam się jedną, dwie ominie. Ale no już takie nasze zadanie, że zawsze musimy nowych pracowników przeszkolić i ja mu teraz pokażę, wytłumaczę mu, że te ogonki musi ścinać się równo w tym punkcie, gdzie trzeba, czyli tutaj. No i tyle. Lecę dalej. No i wytłumaczone, ale już w tej rajce miał lepiej, także naprawdę dobrze mu idzie jak na pierwszy raz.
Siema. O, długie te rajki, długie, 120 metrów.
Co?
Co?
Te późno?
Nie, już teraz miał lepiej, wiesz?
Aha, no to gita.
Byłem ten. Powiedzieć tylko te ogonki, wiesz, w połowie tak ucinał.
A, no ja mu mówiłem właśnie, że jak mu się źle urwie, to żeby wyrównał po prostu nożykiem, nie, i tyle.
To, ale byłem teraz, widziałem, miał wszystko ok.
A to pierwszy dzień, to zawsze.
Paprykę miał dobrą, no i tak dobrze idzie jak na pierwszy raz.
Ta, w pierwszy dzień to zajebiście idzie, nie? No dobrze, no.
Bo była kiedyś taka parka, nie, co jedną rajkę ścinali od 6 rano do 12.
Ta, cały dzień. Jeszcze było w cholerę pomijane, nie?
Cały dzień, no.
<laughs>
No. No nie każdemu to, wiesz, idzie na pierwszy raz.
Tak, ale też nie każdy chce pracować, nie? Bo też była, ile, 2 lata temu też była taka para, co jak wlazła w rajkę, no to przecież ta dziewczyna siadła, telefon wyciągła i cały dzień na telefonie, nie?
Batony jadła, tak, było pełno papierków.
I cały czas, kurde, coś robiła na telefonie.
Pozdrawiamy koleżankę od batoników.
Tak, <laughs> pozdrawiamy.
Było parę lat temu, teraz mi przypomniałeś.
Było, no. No trafiają się, no, ale to jak wszędzie podejrzewam, nie? Wiadomo.
Co, muzyczki słuchasz?
Tak, puściłem sobie teraz Metallikę.
O, no to fajnie. To będzie śpiewane dzisiaj.
Wiesz, no, na rozruch. No a jak, no kurde, cicho, spokojnie, no to ktoś musi nadzierać kapę, nie? <laughs>
Dobra, lecę do siebie.
Dobra, widzimy się później, nie?
I znowu zrobiło się tak fajnie, ciepło, przyjemnie, że wylądowaliśmy na dworze. Długa przerwa. Marcin, poczęstuj się pomidorkiem.
A, wezmę sobie jednego.
Witaminki muszą być. Smacznego.
Dziękuję.
Zarabiamy euro, siedzimy na euro paletach.
Jak tam pojadłeś?
Ta, dalej jem, jeszcze dalej jem, nie?
Ej, to nie jest euro.
Wiesz jak to, każda przerwa jest za krótka, żeby...
Aha. Ciężko pracujesz, no to energia musi być, to wiadomo.
Ta, trzeba się najeść, nie ma lipy, kurde, nie? Bez tego to ani rusz, kurwa.
Ale już pogoda jest mega dzisiaj, nie?
<laughs> O,
No fajnie, nie? Już taka bardziej pod letnią podchodzi, nie?
no ty już koja masz przyniesione, kurwa, zaraz się wyłożysz.
A jak?
No letnia pogoda, letnia.
Jak w Axidusie, czy jaka to była ta agencja, co na paletach spali? Axidus chyba.
Axidus, Axidus, no.
Axidus, tak, co na europaletach.
<laughs>
A no tak, bo Marcin sobie paletę przyniósł, mówi, siadamy tutaj.
Ty też śpisz na euro, kurwa.
Tam jest nasza firma, a my siedzimy tutaj, także mamy taką dyskrecję, że tak powiem, nie?
Jest chill, jest chill.
Zajebiście.
Dobra, słuchajcie, panowie, mam pytanie do was takie na szybko. Powiedzcie mi, drodzy koledzy, takie nietypowe mam pytanie. Film, który wpłynął jakoś na ciebie, który zapadł ci w pamięci, który jakoś na ciebie wpłynął, na twój tok myślenia i na pogląd świata, że tak powiem. Jest taki film, który wywołał na tobie taką fascynację?
No, kurde.
Jeden film wymień.
Nie wiem, zajebisty jest Jestem Bogiem, nie? To jest o raperze, nie? No i to mi się podobało.
A to jest o paktofonice.
Tak, Paktofonika, no. Ja zawsze słuchałem i zawsze ten...
Ale to miało wpływ jakoś jakoś wpływ miało na twoje życie ten film, że...
Znaczy na życie, no wiesz, przestrzegam się, kurwa, wiesz, niektórych szemranych, kurwa, towarzystw, wiesz, takich, no... Daje do myślenia ten film, nie? Po prostu daje do myślenia i...
Ten mi się film podobał akurat.
Ja oglądałem to, no.
No, to jest stary film, nie? To już jest...
Nie jest taki stary.
Czy ja wiem, to już...
Parę lat ma dobrych.
Kurde, nawet nie wiem, ale to już... Nie no, mi się wydaje, z 10 lat już będzie miał.
Później było o Hadze. O Hadze to byliśmy razem.
A, to było, no.
Oglądałeś Proceder o Hadze film?
Tak. Oglądałem nawet w kinie.
Dobra, jaki... No my byliśmy w kinie w Holandii z Oharą.
A, no ja w Polsce.
Tak, no.
Dobra, Marcin.
Wiesz co, ciężkie pytanie, ale powiem ci szczerze, że mi przychodzi taki jeden film do głowy. Może nie, że zmienił moje nastawienia do życia, ale taki był, wiesz, dający do myślenia i to się nazywało Droga bodajże.
No.
I to było o końcu świata coś takiego, nie? I było ukazane, wiesz, jak ludzie się zachowują w obliczu takiej zagłady, nie? Że potrafią się nawzajem zabijać, żeby dla jedzenia i tak dalej, nie? Zrobią wszystko.
No tak, no.
Także taki...
No jest, no.
Zapadł w pamięć to jest Zapach kobiety. Oglądałeś z Alem Pacino?
Nie, chyba.
Stary film, ale naprawdę zajebisty.
Ja już wiem, co.
Kto oglądał, niech pisze, a końcówka jest naprawdę mega, nie? Obejrzyj sobie, bo to jest film z lat 90., ale naprawdę daje dużo do myślenia. Zapach kobiety z Alem Pacino jest film, do którego wracam, jest naprawdę zajebisty.
A to jest jakiś dramat, czy coś takiego?
Nie, to jest o takim gościu, który on był tam jakimś... Al Pacino był żołnierzem, czy jakimś tam generałem i został ślepy. I przyjeżdża do niego taki chłopiec się nim opiekować.
Aha.
Na wakacje, on ma wolne jakieś ferie od szkoły i nim się opiekuje. I tam się toczy cała historia właśnie związana między tym młodym łebkiem i między Alem Pacino, nie? Ale musi zobaczyć, no i końcówka jest po prostu mega, nie?
Wiesz co, to mi przyszedł do głowy też kolejny film.
No.
Tylko nie pamiętam tytułu, ale to było o tym, co ten czarnoskóry opiekował się tym gościem na wózku.
A, to oglądałem.
A, wiem co.
Tylko tytuł też mi wyleciał z głowy, ale to też był dobry film.
Czekaj, jaki to był tytuł? Nietykalni, tak?
Nietykalni, tak.
Nietykalni, tak, to był
Nietykalni.
Mega
Oglądałem, no.
zajebisty film, no.
dobry film, no.
Oglądałem.
To był bardzo dobry film.
Też polecam Nietykalni, zajebisty, no.
Tak, zajebisty, no.
On miał tylko czucie w uchu, nie? Czy gdzieś, no.
Chyba tak, no.
Tak, on go na tym wózku tam woził, nie? Raz, no.
No, w ogóle mu tak pokazał życie na nowo trochę, nie?
Tak.
Ta, no.
Bo każda inna osoba nim się tak opiekowała, wiesz, no odpierdziel, nie?
No, zajebisty, zajebisty film, no.
No tak.
Powiem, aż se, kurde, obejrzę jeszcze raz, nie?
Też oglądałem.
On fajny, zapomniałem już dawno o nim, a on fajny, fajny film, no.
A widzisz? No. A często takie stare filmy są właśnie takie, do których aż chce się wracać, nie?
No, zajebista sprawa.
No i dobra, no. To filmy mamy zaliczone i zbieramy się pomału i idziemy pracować dalej, nie?
No, przydałoby się.
Tak jest.
A piszcie, widzowie, jakie filmy polecacie, jaki film na was wpłynął, na wasze życie. Jakiś taki mega zajebisty film, który wspominacie przez całe życie i do którego możecie wracać.
I który my potem możemy obejrzeć.
A może my nie widzieliśmy, a chętnie zobaczymy.
No.
A pewnie.
Tak jest.
No, to lecimy teraz, pokażę wam, co ja ścinam. Jest masakra.
A co z tą papryką jest nie tak? Bo ty inny sort robisz, tak?
Wszystko jest z nią nie tak.
<laughs>
<laughs> Jest
Ale co, nie
Oburzenie.
zjebana.
odpowiada ci?
Słucham?
Nie odpowiada ci?
Nie, jest lipna, bo są strasznie cienkie ogonki i są kruche. I trzeba uważać. Jeden zły ruch i jeb.
I palec ujebany. <laughs>
A w sumie chyba wspominaliśmy o tym, nie? W którymś odcinku.
No.
No.
I nie, to tydzień temu musiało być, bo co tydzień wchodzę przecież do tej rajki, nie?
Co tydzień, no, no.
Znaczy trala.
A, i tak.
Awansowałeś jednym słowem.
No, wolałbym degradację.
Ale czy to tak
<laughs> Cześć, gdzie
Dobra,
samemu, nie?
jesteś?
gdzieś to było tutaj, no.
A tutaj.
Dobra, to tu z brzegu wejdziemy, nie będziemy tam się wbijać na sam koniec.
Ja tu nie przejdę tędy.
Tu przejdziemy sobie.
Chodź, chodź, chodź.
Harka.
Nawet zakaz wjazdu zrobiłem, żeby nikt się nie pomylił.
Ile? A, no.
A, znak narysował, żeby nikt nie wjeżdżał.
To wygląda jak UFO.
To masz ile? 9 rajek, ta?
A
Tak, no.
Dobra, którą stronę ścinałeś?
tutaj jesteś, mordo.
Prawą, to pokaż lewą.
Prawa jest ścięta, lewa...
To pokaż lewą, no.
Tu jest początek wycięty, o i tu zobacz, jakie kopce są, nie?
No widzę, no.
Akurat te może nie są takie super...
Nieprzyjemnie się to zrywa, nie?
Nie, no bo...
One takie gumowate są, nie?
Trzeba strasznie uważać, nie? To takie jest, kurczę, delikatne, nie chcę łamać ogonka.
Czyli co, mamy z Oharą im powiedzieć, żeby nie brali tego sortu w przyszłym roku?
No nie. Jakbym mocniej
Czekaj, właśnie pokaż, no. Nie odchodzi, no, nie odchodzi, no.
Widzisz? No muszę, najczęściej robię tak, że łapię sobie tu palca.
I wtedy, ale widać, że ciężko.
O, o.
Teraz to żeś narobił, pokaż.
<laughs> Nie, bo...
Widać.
Pokaż, ile pestek miała, bo już pękła.
Yeah. Pokaż, no.
No, zdrowiutka.
No, pestek ma trochę, no. Ale widać, że ciężko się zrywa, no to kurde.
Ciężko się zrywa i zobaczcie też, jakie kopce są, nie?
No są.
To czasowo też dłużej w rajce.
A tu te dwie na przykład już są do zerwania, no.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć w kupie, no.
No, no, jest.
I teraz trzeba z każdą uważać.
No dobra, to powodzenia, nie?
No, dzięki. Na razie.
No to bawcie, elo. Elo. Duchowa podróż do przyszłości, dobrej społeczności, kobiety miłości. Daje mnie na sprawa to według miłości, niewiarygodnie się przyszłości. Pierwszy priorytet to sprawa serca bite. Perspektywy, C, D, N.
Dobra, dniówka zaliczona. Udało się, 15:30.
Zajebiście.
To do jutra.
Do juterka.
Takie coś to się podoba. Do juterka, mordeczki.
Trzymajcie się.
Elo.
Elo.
250.
<laughs> Dokładnie.
No i mieliśmy się pożegnać, a tu taki bonus, że się spotykamy na stacji. Po co przyjechałeś?
A śledzę cię.
A ja szybkie tanken i Red Bullka sobie strzelę, bo mnie tak suszy dzisiaj, stary, że masakra.
Szybkie tanken, ja ostatnio już tankowałem. No, też po coś przyszedłem do picia. Ile stoi? Poszło coś do góry znowu?
Nie, 2 euro z groszem.
A, no to nie jest źle, kurde. Oby szło na dół teraz.
Dobra, to idziemy na stację, zobaczymy, jak tam w środku wygląda.
Ja jak? <laughs> Zajebiście.
Nie, dobra. Wbijamy i kończymy, nie? Także żegnamy się raz jeszcze.
Po raz drugi.
Trzymajcie się, widzowie, i do jutra.
<laughs> Trzymajcie się. Elo.